Youtube kał, opracowanie i montaż.
Showtime Extreme.
Wojna nigdy się nie zmienia.
Cały teledysk.
Witam Państwa.
Witajcie, wieśniaki. Wiecie co? Ja co?
Witam na terenach starożytnej. I tam jest pustynia, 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 pustynia.
Bo mi na tym zależy, wolę uzależnienie od Steama, wolę komputer.
Wojciech Jaruzelski napisał się ma profesjonalny, to znaczy mareknfs wsiadaj na butlę do trzy tysiące złotych starych.
Dobra, przysiada robię.
A przede mną morze Zwłaszcza. Jestem na szczycie, na szczycie góry, na której król Herod Herod kazał jeść martwe Żydów.
Bardzo niepokojące.
Jak zrobisz świecę, to ci na miesiąc wykupię Showtime Extreme.
Showtime Extreme. Showtime Extreme. Showtime Extreme.
Ten wyznaczony wał to
Zapraszam na morenkę.
Ma pust nie tu do sam.
Wąsek.
Co się, co się, co się stało?
Olsztyn, e, Święta Cipka, Zostaw! Moje, e, tension.
Wszyscy ci się gapią na bebek.
Morze martwe, morze żywe, morze, morze, morze jest jeziorem. Nic nie żyje, wszystko martwe. W tym miejscu jest najgłębsza na świecie. Może spojrzeć, specjalne kały spływały z dziur na skały i transportowały analne materiały.
Siemano, Eluwina.
Żydowski tryb Żyda szalom.
Co ty tutaj robisz do diabła? Wypierdalaj stąd!
Tam spierdalaj.
Upadek Jezusa był początkiem końca Galilei. Tu powstała idea braku pracy i prywatnej własności. Pierwszy Herod Kołchoz powstał w dziewiątym Wszechświataku w Galilei. Herod Kołchoz to z kolei symbol odrodzenia się Jezusa.
Puść go, da radę.
Do zobaczenia.
Wypierdalaj, kurwa!
Twoja stara. Za.